Mamo, mogę pójść do, z Marcelem do klubu?
No dobrze, ale bez żadnych dziewczyn i picia.
No tak, tam będzie tylko Marcel.
No zgodzę się, ale masz być najpóźniej o dziesiątej.
To pa, mamo. Ci, psi, psi. O, siema, Marcel.
No siema, ej, wiesz, że znalazłem konkurs w internecie w szkole o dziesięć tysięcy złotych? To dawaj. No to chodź. Uważaj. W szkole niby ma być jakiś konkurs.
Ej, Marcel, nie wiem, czy to dobry pomysł.
No dawaj, na pewno jak w szkole to dla przedszkolaków.
Hmm, no dobra, ale wisisz mi dwadzieścia złotych.
Ej, poczekaj, muszę iść do toalety.
E, ale poczekaj. A, dobra.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pokój w hotelu.
Dobrze, dobrze. E, jak ma być duży? Jakie metry kwadratowe?
Nie wiem. Byle jakie.
Dobrze, to to będzie sto tysięcy. O, poczekaj, w, w tekście coś tu miałem. sto dwadzieścia tysięcy.
To gdzie jest mój pokój?
E, zaprowadzę pana.
Tak. O, tu mamy windę. A nie.
Pan tu ma pokój.
Proszę za mną.
Chyba się pani pomyliła.
Ej. Pan się może posunąć, ja tu muszę drzwi odkluczyć. Drzwi odkluczę.
E, dziękuję.
Więc tak, tutaj ma pan... E, sorry, może pan też coś... O. Tu pan ma nasze piękne budynki, które my wy, oczywiście wybudowaliśmy.
Dobrze, zaraz będę.
Tam pan ma w lodówce e, długi i zaostrzony dobrze, tak że pan może e, wszystkim... Od...
Dobra, Clown, teraz będę przeprowadzał live i masz ich za wszelką cenę. Dobrze, uczestnicy, teraz zaczyna się pierwsza runda. Będziecie musieli uciekać przed klaunem.
Co? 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 Dobra, widzowie, tu jest bardzo strasznie.
Gra się zacznie cztery. Proszę się ukryć, bo to nie będzie fajne.
Co, co, co? Widzowie, ukrywam się!
Się chować. Wychodzę. Dobra, gdzie jestem? Sprawdzę tu. Tu jest w miarę normalnie. Kogo nie ma. Dzieci, gdzie jesteście? Możecie wygrać przecież dziesięć tysięcy. Zaraz się... Hmm. Dzieci. A, przecież uczestnik to kran. Hm. Kran, mam twojego kole przyjaciela. Dobra, jeszcze tutaj nie szukałem. Hmm. Nie widzę tu nikogo. Ach, gdzie się te dzieci ukryły? Matko, chciała już jestem taka zmęczona. Chcę iść tu. Dobra, poglądam sobie wiadomości.
Nikomu nieznajomemu psychopata uciekł ze szpitalu psychiatrycznego. Prosimy o zabezpieczenie rodziny, po zamykanie drzwi oraz okien.
O matko, czemu wy mi mówicie dopiero teraz? Dzwonię do mamy Marcela.
Dzień dobry, pani mamo Marcela. Wie pani, że, wypuś- że my wypuściliśmy nasze dzieci do klubu? A jest jakiś psychopata na mieście? O matko, dopiero teraz to mówię? No, ja mówię, ja zaraz dzwonię na policję.